Czy gra może opowiadać historię bez słów? Czy mechanika może być narracją, a świat gry głównym bohaterem? Bionic Bay od studia Murena Games to odpowiedź na wszystkie te pytania. I tak, jeżeli po pierwszych fragmentach w tle nasuwają wam się porównania do Limbo i Inside, bingo! Zostańcie ze mną do końca filmu, bo warto. Oto przełomowa dla kanału Indycze Opowieści recenzja. Dlaczego? Zapraszam. Wcielamy się w naukowca, który po nieudanym eksperymencie trafia do starożytnego, biomechanicznego świata pełnego zaawansowanej technologii, niebezpiecznych pułapek i ukrytych sekretów. W przypadku Bionic Bay można ustalić, że to właśnie ta nieznana kraina jest głównym bohaterem gry, a nasz naukowiec, niemy bohater, narzędziem, dzięki któremu chłoniemy cały fantastyczny klimat. Bo jakbym miał dzisiejszego gościa porównać do innej gry, byłaby to niezależna produkcja, którą uwielbiam, Lorn's Lure. W opisie znajdziecie odnośnik do recenzji. Chodzi mi o niesamowicie wykreowany efekt obcowania w totalnie nieznanym, ponurym i niebezpiecznym miejscu. Mam wrażenie, że w przypadku Bionic Bay jest nawet lepiej, bo gra dzięki fantastycznej oprawie audiowizualnej potęguje w nas mocny niepokój podczas eksplorowania planety. Ale o oprawie wspomnę jeszcze później. Skupmy się jeszcze chwilę na fabule, bo ta, mimo iż enigmatyczna i każąca snuć domysły, kończy się niejasno i zmusza graczy do snucia własnych interpretacji i teorii. Pozbawiona dialogów, bohaterów niezależnych czy jakichkolwiek NPC, potęguje tylko efekt bycia samotną myszką w klatce z kotem, bo świat Bionic Bay jest niebezpieczny, na każdym kroku czai się zagrożenie i tylko czujność i uwaga gracza zredukuje lekko statystyki zgonów. Tych będzie dużo, szczególnie pod koniec gry, kiedy to poziom trudności rośnie, przypominając doznania z przechodzenia takich gier jak Celeste czy Super Meat Boy. Ale spokojnie, wszystko w Bionic Bay wykonane jest tak, aby gra nie frustrowała graczy. Począwszy od fantastycznego sterowania, o którym zaraz powiem więcej, po kapitalną fizykę, a na bardzo częstych checkpointach kończąc. Grę ukończyłem w 8 godzin i mimo iż czułem, że wymagania platformowe rosną, ani razu nie zagotowałem się do czerwoności, co na przykład w przypadku Cupheada czy Meat Boya zdarzyło się bardzo często.
I myślę, że to właśnie sterowanie jest wizytówką gry. Jest po prostu kapitalne. Nasz naukowiec poza byciem mądrym jest także gibki i wysportowany. Możemy płynnie wspinać się, odbijać od ścian, robić rzuty w powietrzu, turlać się niczym Sonic. No, wachlarz ruchów jest imponujący, a w połączeniu ze świetną fizyką efekt pędu jest doskonały. No właśnie, gra silny nacisk kładzie na dwa aspekty: wyzwania platformowe i zagadki środowiskowe, które głównie bazują właśnie na fizyce, dzięki innowacyjnej mechanice, która używana będzie bardzo często. Mianowicie, już od samego początku gry dostaniemy możliwość zamiany ciała z fizycznym obiektem. Działa to tak, że na pewną odległość możemy zaznaczyć sobie wybrane przez twórców przedmioty, a następnie w innej części eksplorowanego miejsca zamienić ciało z materią, podmieniając swoje położenie na te, gdzie ostatnio znajdowało się owe ciało stałe. Myślę, że lepiej zobrazuje wam to gameplay w tle. Mechanika ta tworzy podłoże pod wiele ciekawych zagadek, ale w grze znajdują się również inne umiejętności, które stopniowo poznamy, aby urozmaicić nam eksplorację kolejnych poziomów. Szczególnie dwa ostatnie etapy zaserwują świetną mechanikę zabawy z grawitacją, ale nie będę psuł wam zabawy z poznawania kolejnych umiejętności. Gra jest piaskownicą świetnych pomysłów. Ba, Bionic Bay serwuje ci nową zagadkę i kiedy myślisz sobie, że pewnie będzie się ona teraz powtarzała kilka razy, tylko w trudniejszych wariantach, bach! Po dwóch sekwencjach twórcy serwują już następną, równie ciekawą. Niesamowite jest to, że gra jak na platformera jest długa, a nigdy nie nudzi. Efekt jeszcze jednego etapu aż do napisów końcowych jest tutaj mocno odczuwalny. Jedyną irytacją może być tutaj przesadzony efekt ragdolla naszej sterowanej postaci, co trzy razy spowodowało mi utknięcie w jakiejś teksturze, ale jak wspomniałem wcześniej, checkpointy są tak częste, że po ponownym wczytaniu gry nie cofnęło mnie praktycznie w ogóle. Zresztą czasami punkty zapisu są aż za bardzo hojne, bo zdarzyło się, że spadłem w przepaść, upadłem na łeb, łamiąc sobie kark, i zamiast zacząć od ostatniego punktu kontrolnego, gra załapała mi checkpoint już na dole, pomijając mi prawidłowe zejście na tę platformę. Zdarzyło mi się tak chyba dwa razy, ale to tyle minusów, które i tak naciągnąłem, jak tylko mogłem, bo teraz przejdźmy do kolejnego mocnego punktu gry, czyli oprawy audiowizualnej. Słodki Jezu, jaka ta gra jest piękna, mimo iż ponura. Fantastyczne kreacje poziomów, począwszy od doskonałej logiki platformowej, aż po ekspozycję zapierającą dech kończąc. Złowrogie, niepokojące i niebezpieczne maszyny nieznanego pochodzenia co rusz przewijać się nam będą w tle albo na pierwszym planie, chcąc nas zabić. Wszystkie animacje są płynne i widowiskowe. Gra świateł, palety barw czy efekty cząsteczkowe to także najwyższa klasa wykonania. Bionic Bay jest po prostu śliczny i nie da się tego podważyć w żadnym elemencie graficznego kunsztu. Z muzyką jest nieco inna, choć równie intrygująca sprawa.
Poza efektami dźwiękowymi, które są świetne, nie zagra nam praktycznie żadna muzyka. Owszem, intro ją posiada i jest super klimatyczna, czasem przewinie się także w trakcie eksploracji, podkreślając jakiś fabularny twist, ale zwykle obcować będziemy z niepokojącymi odgłosami świata przedstawionego. I wiecie co? Mimo iż cenię sobie dobrą muzykę, to uważam, że w przypadku takiej gry jest to rozwiązanie odpowiednie i mocno pasujące do gatunku gry, szczególnie kiedy odpalimy sobie dobre słuchawki. Bionic Bay to gra absolutnie doskonała, której wady są tak malutkie, że musiałem zmusić się, by sobie o nich przypomnieć w gąszczu pozytywów, jakie serwuje. To mój murowany kandydat na grę indie roku. Miło mi więc po raz pierwszy w historii naszego kanału wystawić mu ocenę Święty Graal. Limbo i Inside możecie już w spokoju położyć się i odpocząć, bo teraz podwórko przejmuje nowy król, Bionic Bay. Oby tylko popularność gry jak najszybciej wybrzmiała na całym growym świecie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Gorąco zachęcam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.